Słuchajcie, czekał, czekał i się chyba doczekał. Coś ładnego idzie. Jest branie, coś jedzie. Siemanko, słuchajcie, jak widzicie, jestem znowu nad wodą. To jest pierwszy weekend, sobota, majówki. Jest to komercja. Komercja, na której w tamtym roku byliśmy parę razy. Dzisiaj jestem z chłopakami z pracy, a komercja, miejscówka Leszczany, Leśna Cisza. W tamtym tygodniu byliśmy rybowisko Gajowniki i powiem, że ja tylko jednego karpia złapałem i karasiami się pobawiłem. Marek 8-10 karpi złapał. Jakoś miał patent na nie i troszeczkę pociągał, no my niestety jakoś ze Zbyszkiem tam słabo. Zbyszek też chyba tylko jednego karpia i karasik. Dzisiaj na Leszczany zobaczymy tutaj troszeczkę, potestujemy w tym roku tą wodę. Standardowo na karpia. Wiem, że tutaj, bo ciągałem, ładne karpie są takie po 6-8 kg w standardzie, a są też i 12 plus z tego co wiem. Jesiotry są na czerwonego, chłopaki się tam porozstawiali, się grillują. Zestawy im porobiłem. Oczywiście na spławik oni będą tam bardziej rekreacyjnie, a ja tak powiem, że będę no, próbował tutaj coś jakiegoś większego wyciągnąć. Czy mi się uda? No zobaczymy, bo to wiecie, ten tydzień <coughs> słuchajcie, trochę chorowałem i wcześniej też chorowałem jeszcze na gajownikach. Nie wiem, czy było słychać, ale troszeczkę. Jeszcze jestem na antybiotyku, ale tutaj postanowiłem, że delikatnie przyjadę i sobie tutaj bez jakiegoś tam spinania się połapię te rybki. No co, standardowo, jedna metoda, jeden gruncik. Zobaczymy, co na przynętę zarzucę. Zanęta, tak jak mówiłem, halibut i krewetka, taki śmierdziuch lekki i łowimy. Chłopaki tam porzucali czerwonego robaczka i tam bardziej biesiadują. Rozstawiam się, rozrabiam zanętę, bo jeszcze nic nie zrobiłem i będę tutaj próbował, tak jak mówiłem, coś wyciągnąć. Nie zapominajcie lajkować, subskrybować najważniejsze, ale lajkować też i komentować. No to co? Zaczynamy. Ja się rozstawiam i zaraz będę wszystko jeszcze omawiał. Zanętę rozrobię. Do zanęty dodam troszeczkę jeszcze białych robaczków i kukurydzy i to wymieszam. Dużo tego nie będę rozrabiał, bo to jest bez sensu tutaj rzucać i dodatkowo jeszcze, no to nie są zawody, tu rekreacyjnie jesteśmy, odpocząć i to wszystko w temacie. Rozkładam się.
Słuchajcie, wędeczki rozstawione. Na jednej na metodzie mam kuleczkę śmierdziucha, mini larwę. Na drugiej mam na gruncie, na klasyku z koszyczkiem mam kukurydzę serową. No i próbujemy. Pierwsze próby. Generalnie chłopaki cisną tam na spławiczek. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Zanętę mam, tak jak mówiłem, śmierdziucha, dodałem kukurydzy trochę i białego i to wszystko. No i próbujemy. Pelet mam, jakiś pelet mi został, to na metodę rzuciłem, nawet nie wiem jaki. <laughs> No i taka to właśnie pożytek, no. I to wszystko. Teraz zobaczcie, jak to wygląda. Żeby nie było, że ja nie łapię, bo chłopaki łapią tam po parę sztuk okonków mają. To ja też pokażę. Skubany ucieka. Garbuska. Nieduży garbusek, ale fajny, sympatyczny. Jest złapany, także ryba jest. Ten mniejszy, wiecie, okonek. Ale też fajny. Ale brania fajne na czerwonego. O tak zarzuciłem sobie, wiecie. O, tak się prezentuje kolega.
Jest trzeci. Może ten sam, nie wiem. Trzeci okonek. Ładne okonki. Nieduże, ale fajnie się ciąga. Przynajmniej coś się dzieje. Rzut i jakiś tam branko jest. Nie wiem, czwarty czy piąty okończyk. O taki o nieduży. Karasia, słuchajcie, ładnego złapałem. A czy ładny, nieładny? Powabny. Pokażę wam. Zresztą mojego ulubionego, nie? Karasia. Ale tak jak mówię, no. Czerwony robaczek robi robotę. O. Taki karasiek ładny. O. Całkiem sympatyczny. Coś go od góry chyba brało, wiecie, bo jakiś taki przykręcony. Daniel! Do wody. Pon szedł do wody. Z grubszych ryb, no niestety, na razie nic tutaj się nie dzieje. A ciągam takie fajne okonki. Duże, nieduże, ale fajne. O właśnie, taki okoniaczek. Jak widzicie, o, takie okonki się ciąga. Nie są to duże, takie powiem wam, po 20 cm, 18, 17. Ale zabawa też na bolonkę 5-metrową. Fajnie to wszystko chodzi do wody. Następny okonek. Następny okonek, o taki o, ładniutki do wody. No właśnie następne branie było. Standardowo. Okonek. No ten wziął <clears throat> dosłownie 2 minutki. Oczywiście standardowo. Im mniejsze, tym się bardziej zachliwają. Chlamne są. Ten następny, na szczęście malutko się zachlał. Ale takie o maleństwo do wody. Jest brań, coś jedzie. O, coś. Łokończyk. Łokończyk znowu. Ale ten to się oczywiście przychlał skubany, no bo jakby, że to inaczej, żeby okończyk się nie przychlał.
O. Ciach. O taki okonczyk. Nie wiem, czy będzie widać. Do wody chlub. Poszedł. I następny kurdupel taki. Słuchajcie, czekał, czekał i się chyba doczekał. Coś ładnego idzie.
Aż strach otworzysz, to dwie wędki na łapie. Zostaw te ryby, pizdu.
A on obserwuje już. Chowaj, chłopie, chowaj. Chowaj. Będzie na jutro. Ja pierdolę, jestem głowy.
No idzie.
A tak działają?
Coś jest fajnego. Chociaż z jedną rybę.
Ty na syna. Tak to sobie sąsiada. To siedzi.
Jesiotr, myślałem, że coś większego.
Dobre jutro, dobre.
Myślałem, że coś większego, ale dobrze jest, że jesiotrek.
To się dłużej przelecieć, kurwa, nie? Wiem, słyszałem.
A nie obrobili?
Ale szczerze mówiąc, kurwa, im krótszy chuj, tym krótszy stanie. Im dłuższy chuj, tym dłuższy stanie. No kurwa, jak pół metra ma przelecieć, kurwa, od pęcherza, to wiadomo, że kurwa dłużej trwa, nie?
Ty, a ktoś zaraz minuta postoi dłużej?
Ty kurwa spałeś, wystarczy.
O, król jest jeden.
Taki Pinokio.
Ty weź przestaw browary, bo się grzeją.
Ale fajny.
Jest, słuchajcie, następny ogonek.
A ci nowa ta nabila. Rozumiesz? Tak, tak mają. No bo udało się. Ale udało się, tak? Na początku mówię, nie że teraz. Na początku on nie był gorszy od ciebie czy ode mnie.
Taki o skubańczyk nieduży. Do wody. Słuchajcie, można by było jeszcze troszeczkę połapać, ale chłopaki chcą już się zwijać i będę się zwijał. Króciutkie podsumowanie tego wypadu. No, ja tutaj bardziej byłem jako kierowca i osoba towarzysząca, żeby chłopakom tutaj pokazać. Niemniej jednak jesiotra tego wyciągnąłem koło 50, parę okonków. No i fajna pogoda, dzień spędzony miło. Także zapraszam na następną wyprawę za jakiś czas. Do zobaczenia.